Do wieczór, tego typu. Łabałem, tego typu. Spójrzcie, spójrzcie w wleżę, tego typu. widzę. Od Kopry łabawem, bo moje urodziny są 10 maja. Łabałem, tego typu. To tam łabałem, głosik. Tego typu, jak widzicie, jak to działa, zajmijcie się, coś wam pokażę. Mm, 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 Wobabem tego typu. No i co yes. jest? Tutaj jest kabel. Wobabem tego typu. Dwa. Oj, oj. Jak, na, jakie jakieś działo? Mm hm O, oto jest pytanie, widzowie. Ciekaw jestem, czy jest zagnięcie, czy nie. hm hm bo tego typu, no. <laughs> widzowie, widzowie, dostałem coś takiego na urodziny. tego muszę włączyć, to to przez birtu.

Pokażę. Mhm. Żeby nie było to, że je piłem. Nie piłem, dopiero zjechałem się z roboty. Łapami. Pijem, że ludzie będą pisali. O, taki jest pijany. Astralista. Zawsze wam pokażę krowu, tylko niech się załączę. O W P! hot six Challenge! I nie Dzięki, Andada! Ero! Urodzony w roku smoka, duże Suarez Krzywa zobowiązuje, dlatego gram dalej 32 persy i niepotrzebny słownik Rytok nie fantazy, nie jak trzynasty w 72 72 godziny, bo jak Flashback i Stonka, to trochę czasu. Przemyśleć. Pierdolony lockdown Po co dla muzyka i dla każdego ziomka Leżą przez koronny wirus Jak to 60 sześćdziesiątka Moje insta-story to nie pojazd w tak. Moje story bardzo często nazywają się pomata Jest sezonowa faza By błysnąć się pokazać Kto działa dla rozgłosu ma tu status balasa Ci nowi raperzy to drugi niezły pyskać A do tego bawiasz Tak chyba przemysła. Dzisiaj na głośniku jeden pyska Ty artysta napierdalał ci to Że na tuła żyłka tryska Lepiej się zastanowić To była pierwsza zwrotka, a że były dwie nominacje, to polecimy drugą. No i łaki, kto by się z nimi liczył, dla nich liczy, wybuch kazu w kamienicy, wtedy względem hejtu mogą mocniej dolić perło, bo ze mnie kawał chuja, przy którym bizny miękną, nominacja, reakcja, reakcja, nominacja, całkiem gruby challenge, bo na grubych szesnatkach, Ty dobry ziomek stracą i wywołany do tablicy, przez dobre towarzysko, więc muszę się z tym liczyć, tu publiczne placówki, potrzebują wsparcia, ludzie tu płacają hajsy, mimo zaciskania pasji nie płynie w kasa damy rady, w w o, jebać tych świeci bez zasada, spolaryzowane poglądy od zawsze są popularyzowane przez tych ziemionych ziomków a u mnie wszystko w porządku Łobany Łooo kurze widzicie kopa mi Czekam jestem Co on na to powiecie Widzowie Bo jak szukam Wyłączenia tego typu No dobra. Życzę wam dobrej nocy. że tak mówię. Nie jestem pijany, a nic. Tylko jest zmęczony, jedzenia, w chuj. Miałem w chuj roboty. Też może... Wiem. No bo ludzie wykopały będą pierdolić to, że opijamy tego. Tylko... Pech. Takie z są, ale nie jest ważne tego, wolę mówić oficjalnie to, że jest zmęczony, a nie pijany, łapany. Wiem, że tam wykopie, będą pierdolić, to są swele totalne, ale trzeba iść do przodu tego typu.